Na ostatniej sesji Rady Powiatu starosta poinformował o spotkaniu lokalnych włodarzy z szefem Wojewódzkiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych. 17 lutego w Nowym Dworze rozmawiano przede wszystkim o stanie wałów na Wiśle. Nie obyło się bez nawiązań do wydarzeń, które rozegrały się tam 5 lat temu. Szymon Rosiak przypomniał o dużej roli odegranej w tej batalii przez spółdzielcze ciągniki Avant.
Jak popatrzyłem na tych strażaków, którzy 800 metrów musieli po koronie wału biec z workiem na plecach, żeby go tam dostarczyć, no to tona tego piasku dojeżdżała w ciągu paru minut. I mógł zawrócić na koronie wału bez żadnego problemu.
To były działania ratunkowe. Wiele set tysięcy złotych wydano w sposób bezpośredni i pośredni na materiały służące obronie wałów, olbrzymie koszty osobowe, olbrzymie zaangażowanie ludzi, którzy wówczas też społecznie ratowali powiat legionowski i nowodworski przed katastrofą.
Chcąc jej w przyszłości uniknąć, radni z Jabłonny i Nowego Dworu podjęli wtedy uchwały o przekazaniu zarządcy środków na naprawę wałów. Uchyliła je jednak Regionalna Izba Obrachunkowa, wskazując, że to nie zadanie samorządów. Teraz sytuacja uległa zmianie.
31 grudnia ubiegłego roku zmieniono prawo wodne, weszły w życie nowe zapisy, które pozwalają wspierać przez samorząd działania właśnie Wojewódzkiego Zarządu Urządzeń i Melioracji Wodnych w zakresie utrzymania urządzeń wodnych.
Jak łatwo zgadnąć, starosta wspomniał o tym nieprzypadkowo.
Stan na dzisiaj jest taki, że pomiędzy granicą Warszawy a Nowym Dworem Mazowieckim mamy 20 km wału przeciwpowodziowego. WZMIUW posiada środki na uruchomienie przetargu na projektowanie, podkreślam, projektowanie 7,5 km wału. 7,5 km wału. Aby powiat legionowski i powiat nowodworski były bezpieczne, potrzeba jest zmodernizowania 20 km. Brakuje im środków na przygotowanie dokumentacji na przebudowę 13 km wału przeciwpowodziowego.
Stąd propozycja, aby zainteresowane samorządy wspólnie znalazły około 1 000 000 złotych na dokumentację projektową. Biorąc pod uwagę, że koszt całej inwestycji ma wynieść 70 milionów, to kropla w morzu potrzeb, a czas nagli.
I jeśli nie skorzystamy, nie zrobimy dokumentacji, nie uzyskamy pozwolenia na budowę, nie skorzystamy z zewnętrznych unijnych pieniędzy, a programy będą, to po prostu trzeba zapomnieć o tym, bo potem z własnych środków nie da się tego zrobić.
W ostatnich latach wały wiślane nie były przedmiotem żadnych prac modernizacyjnych. Postępowała natomiast choćby za sprawą działalności bobrów i dzików ich degradacja.
Wczoraj będąc na tym wale, Odkryłem takie zapadliny, że ja się cały tam chowam, a nie jestem maleńkim chłopcem. Takie wyrwy w wale, żywy piasek.
Warto podkreślić to, że w górze Wisły zostało wykonanych masę urządzeń retencyjnych, wzmocnienia wałów, które powodują, że tamten odcinek Wisły jest zabezpieczony. I jeżeli dojdzie do przerwania, no to w miejscu najsłabiej do tego przygotowanym.
Przy takiej powodzi argumentów radni bez wahania poparli inicjatywę starosty.
Natychmiast powinniśmy podjąć uchwałę intencyjną i rozesłać do wszystkich świętych.
Ich reakcja jest wprawdzie trudna do przewidzenia, ale stanowisko sąsiednich samorządów powinno być pozytywne, bo na naprawę wałów pieniądze znaleźć się muszą.